Dzisiaj trochę inaczej kamerka, bo odkryłem nowy sposób do nagrywania, który widzicie w sumie większość mojego ekranu, czy prawie całość, tylko tam mam mniejsze części. Teraz możecie... A, jak dalej nie widać enchantu kilofa, to trudno. <laughs> Nic nie mówiłem. Tu wioska. Nic się nie zmieniało w sumie od poprzedniego odcinka, bo nagrywam jeden po drugim. Bo jutro wstawię i nie wiem, czy jutro po prostu wstawię dwa, ale chyba tak, mam ponad stak sadzonek jednego rodzaju, drugiego jeszcze jeden stak. Prawie, no dobra, nie całą połowę staka. Stak chciałem powiedzieć. Bo wyrzucałem tam te sadzonki niepotrzebnie, aby mi się w sumie teraz przydały. Szkoda. Dobra. O, całe żelazo mi się przetopiło. Zostało nam 35 żelaza i tak będziemy musieli pójść nakopać. No, więc dobra, teraz zastanawiam się, jak zbudować tą... W sumie już wiem, jak zbudować, po prostu taki fajny kloc będzie. Nie tak w sumie wysoko. Cyk, cyk, cyk. Albo w sumie źle zrobiłem, tak naprawdę. Teraz jakie mam zastanowienie, czy... A! Co ja zrobiłem? Jednak tego nie robimy. Zrobimy coś innego w tym odcinku. Dajcie mi elytrę. Ja muszę ci tu wlecieć. O, jaka ładna polana tutaj na tej górze jest. Tu można zbudować jakąś fajną wieżę. Nie! No kurde! Kurde, to jest tak denerwujące. Nigdy nie nienawidziłem. Jest! O! Widzicie ten pasek życia tutaj? Widzicie to? Widzicie? Ja to... Może to ja lepiej zjem. Ja to muszę zrobić poza odcinkiem, bo to będzie zbyt czasochłonne. Tyle rzeczy zajęło mi dokładnie ponad 2 minuty. Więc no nie za przyjemnie. Ja wiem, co teraz zrobimy. Zajmiemy się troszkę wioską. Zrobimy niczym w wiosce farmę. Tak, do tego zrobiłem ten teren. Nie, nie jest to wymierzone. Robię to na oko.
Czekaj, ile tu jest kratek? 1, 2, 3, 4, 5. Na styk wręcz. I mówiłem, że się przyda woda. Przydadzą wiaderka jeszcze. Wiaderka, cyk, cyk. Dobra, zróbmy tu nieskończone źródełko, bo mi się nie chce tam latać. Tak, od środka w bok. Cyk. Drugi bok. Cyk. Tu. O, cyk. Trzeci bok. A źródełko zamykamy. Pyk, pyk. I mamy farmę. Wystarczy po prostu tak, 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 tak. Tak, nie robiłem jeszcze farmy na tym serwerze. Bo zajmowałem się zbieraniem itemków. O, i teraz widzicie dużo rzeczy, nie to co wtedy. Jakieś ziarna są. Sawa. Tyle słońca w całym mieście. Nie widziałeś tego jeszcze, popatrz. O, popatrz. Dobra. Ta fajerwerka i tak mi się już za bardzo nie przyda. Będę musiał... Dlatego zrobiłem farmę trzciny. Dzisiejsza... Kurde, nie tu. To idzie tu. To idzie tu. A to idzie tu. Dzisiaj możemy się w sumie zająć... Czym możemy się zająć w tym dzisiejszym odcinku? Punkt obserwacyjny? Bo jak dobrze pamiętacie, w poprzednim odcinku, albo jeszcze chyba w tym albo w poprzednim, zobaczyliśmy ten pagórek. Nie tutaj, ale ej, właśnie, co tutaj jest? Ojo!
Nie wiedziałem, że ja takie fajne tereny tutaj mam. I tu jest żelazo! Dewej mnie to. 20 żelaza! Chłopie! Tak to ja mogę żyć. <laughs> Co tutaj się stało? Dobra, jak te drzewa muszę wyciąć, bo wygląda to, jakby ktoś po prostu użył ukośnik, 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 set 0. Dosłownie, nie? Nie wiem, czy znacie taką komendę ukośnik, ukośnik, set 0, ale większość z was powinna znać. Tu, tu, tu. Kurde, robi się noc. Teraz 19. Aha, noc się robi, czy... Nie, noc się robi. Tu, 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 tu. Słuchajcie, widzowie, dzisiaj musimy się albo tym punktem obserwacyjnym zająć, albo czymś innym. Teraz mamy do wyboru punkt obserwacyjny w tym miejscu. O, czekajcie, wyrównam sobie teren. Bo jak nie teraz, to zrobimy ten punkt obserwacyjny kiedy indziej, więc to już tak wyrównam tutaj teren, nie? I w tym miejscu punkt obserwacyjny. Oczywiście ten teren będzie trochę zmieniony, żeby to nie było tak brzydko, ale chodzi o to, żeby po prostu ten punkt obserwacyjny zrobić teraz, czy kiedy indziej, czy coś jeszcze i ten. Słuchajcie, że w tym odcinku zdobyłem 23 żelaza przez przypadek, robiąc miejsce i pokazując w sumie je wam na wieżę obserwacyjną. A kiedy szukałem w cave'ie, to trochę dużo mi to czasu zajęło i dosłownie zdobyłem z 20 sztuk żelaza więcej. Ewidentnie coś jest nie tak. Tu była skrzynka na dirta. Tego dirta jest więcej, niż zanim go wziąłem sobie. Oj! Lekkie problemy z kamerą są. Poczekajcie, widzowie. O!
O, kamera naprawiona i przy okazji <laughs> tamto robiąc zdobyłem ziarna. Nie wiem, coś ta trzcina na mnie rośnie. Będę musiał poprosić kolegę, żeby Game Rule'a zwiększył, bo... A, no ta. Game Rule'a zmniejszali, bo im drzewa rosły od razu, a oni zasadzali i sadzonki w takim miejscu, bo robili spawna i po prostu mieli plugin, teraz jest usunięty, ale no, nie wyłączyli Game Rule'a i tak dlatego tak wolno rośnie, ale no tak się składa, że robili spawna i mieli takie coś, że jak się niszczyło drzewa, to pojawiały się pod tym sadzonki i automatycznie rosło i po prostu oni mieli zwiększonego Game Rule'a na taki, jaki powinien być normalnie. Znaczy troszkę większy, bo to dosyć wolno rosło. To było ułatwienie rozgrywki, ale po prostu musieli to zmniejszyć, bo to im się drzewa ciągle rosły. Znaczy nie tak ciągle, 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 że tak szybko ustawili, tylko że co 5 minut musieli ścinać drzewa, bo nie mogli w spokoju sobie zacząć, wiecie, budowę spawna. Znaczy, coś zbudowali już spawna, tylko że po prostu trochę dłużej im to zajęło. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I teraz tak. Tam i tam. I tak raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. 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 Nie wiem, czy będziecie kojarzyć ten budynek, ale moją inspiracją jest wieża obserwacyjna z Fortnite. Nie wiem, czy znacie ten budynek, ale dokładnie w sumie to bardziej z Lego Fortnite. Bo sam grałem kiedyś w Lego Fortnite i miałem taką wieżę. I tak naprawdę polecam ją zbudować, jeśli chcecie mieć dobry punkt obserwacyjny w przyszłości. W Lego Fortnite, ale teraz nie gram w Fortnite'a w ogóle. Znudziła mi się już ta gra. Niestety. Już się nic nie dzieje tak naprawdę dla mnie ciekawego.
Tu, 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 tu. Jakbyście pytali, gdzie jest wejście, gdzie jest wejście? Spokojnie, wejście będzie z tej strony. Tutaj będą takie schodki dookoła wieży. Cyk. Walimy schody. Jeszcze raz, bo źle zrobiłem. Cyk. Tak, raz, dwa. Tak musiałoby iść. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. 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 Tak by musiało to cały czas iść. O, w taki sposób. Dzisiaj będzie trochę dłuższy odcinek, no bo budowa, ale też w sumie zbuduję większość poza odcinkiem, żeby ten odcinek nie był za długi, bo to są moje początki na YouTubie i nie chcę robić zbyt długich filmów, bo to by się łączyło z tym, że po prostu musiałbym cały czas robić filmy na zapas, żeby później się nie męczyć, a ja chcę nagrywać na bieżąco, żebyście mogli mi pisać jakieś, no może nie ciekawostki, ale porady w komentarzach, jak co mam zrobić, czy coś. Potrzebuję zrobić trochę więcej desek. O. Tutaj jest dobrze. Nie wiem, po co ja to zniszczyłem. Tu jest git. O. Idealnie. Teraz tylko poniszczyć tutaj te takie.
Niepotrzebne. O. Jak to wygląda z tej perspektywy, tylko czekajcie, tylko zbiorę. I teraz jakby ktoś na przykład szedł z tej strony, bo to nie jest do końca zrobione, ale już samo w sobie teraz wygląda to git. I teraz mam takie, czy zrobić to z tego. Czekajcie, zrobię taki mini prototyp. O. Tak, żeby to szło w tą stronę i tak, żeby ten. O, i tutaj robić drugą. No już nie mam drewna. I sobie tak desek sobie wykraftuję. I tak zrobię to tak, no. A i spadł. Takie ładne wsporniki. To teraz muszę zrobić to tak, że pójdzie to cyk, pyk, cyk. A nie, teraz to wygląda jak wiadomo co. Dobra, to będzie takie podniesienie. Nie wygląda to tak. No kurde. Miałam inny pomysł na to już. Tylko to teraz tylko całe zniszczyć. Pyk, pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Kurde. Bo to nie wiem. Naprawdę nie wiem, co mam tu teraz zrobić. Dobra, niech będzie to tak jakoś. Albo nie, jeszcze lepiej zrobię. Zrobię jeszcze o jeden klocek wyżej. Powinno być nawet trochę wcześniej. Raz, dwa, trzy. Cyk, raz, dwa, trzy. Cyk, raz. Dwa, trzy. Cyk, raz, dwa. O! Może nie dochodzi do końca, ale dochodzi do góry. I to o to mi o taki efekt mi chodziło. Czyk, czyk, Slim Shady. One, two, two. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa.
Raz, dwa, trzy. Raz, dwa. Cholipcia jasna. Dwa, trzy. Pyk, raz, dwa, trzy. Pyk, raz, dwa. Idealnie. Teraz. Raz, dwa, trzy. Cyk, raz, dwa, trzy. Pyk, raz, dwa. O nie, co ja zrobiłem? O Boże. Ja jestem taki głupi. Nie, no i teraz nie, ja nienawidzę robić wież. Trzeci raz taką wieżę buduję w życiu i za każdym razem dzieje się to samo. Muszę zrobić. No nie, nie da się tak budować w tym gównie. Muszę iść na tutaj. Czekaj, zeskoczyć tak. No nie! Było już dobrze, tylko oczywiście musiało mi tak zlecieć dziwnie. Czekajcie, idę. Czekaj. No, cyk, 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 cyk. Dobra, mamy 20 minut filmiku, więc wiecie co? Ja zrobię cięcie i po prostu pokażę wam już jakiś efekt przedkońcowy czy jakoś tak. Brakło mi materiałów i znowu znalazłem drzewo, które jest przepołowione. Nie wiem, to jest dziwne, ale może przez to, że mamy tu pluginy i się coś zbugowało. Ale wywalone, robię teraz przy okazji trochę ścieżkę, żeby było bardziej widoczne tutaj. Bo trochę te liście zasłaniają. To też muszę jednak teraz zniszczyć. Już nie potrzebuję białego drewna, to muszę w sumie je poniszczyć, żeby już zrobić tutaj takie ładne miejsce. Cyk, cyk, cyk. Cyk, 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 cyk. Już postaka drewna. A wieżę wam nie mogę teraz pokazać, bo jeszcze nie jest skończona. Chcę wam pokazać efekt końcowy. Para, pa, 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 pa. Pararara, pa, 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 pa. Pa, para, pa, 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 pa. Pararara, pa, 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 pa. Pa, para, pa, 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 pa. Pararara, pa, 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 pa. Pa, pa, pe, pa, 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 pe. Pa, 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 para, pa, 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 pa. I oto, kurde, nie widać stąd. I oto efekt końcowy naszej wieży. Nie do końca udany, ale jestem i tak z tego zadowolony, bo poprzednie wieże wychodziły mi tak naprawdę gorzej, więc jest git. Na trzecią wieżę, trzecią próbę, nie na tym save'ie, bo na prywatnym świecie robiłem. Próbowałem na jednym serwie zrobić taką mini mapę Fortnite i tam była na miejscówce taka wieża i po prostu, no, ale mi się nie udało. Porzuciłem ten pomysł, bo po prostu było to dla mnie za ciężkie, odwzorowanie tego wszystkiego. Ale jestem zadowolony i jestem zadowolony z celu dzisiejszego odcinka, który zdążyliśmy ukończyć, więc widzowie, do zobaczenia w następnym odcinku, który będzie już jutro. Oj, znowu kamera spadła.